Teraz spróbuję wejść w zakręt na jednym kole. Witajcie! Dawno nie było odcinka rowerowego, ferie są, trzeba korzystać. A że śniegu nie ma, to dobry czas, żeby poćwiczyć jazdę rowerem na jednym kole. Także co, spróbujemy kawałek. Jest ze mną też kamerzysta.
Siema.
Nie będę odkręcał na razie przedniego koła, bo muszę się wdrożyć dopiero. Na razie tak pojedziemy. O, poszedł. A wiecie, co ma wspólnego jazda na jednym kole ze skokami narciarskimi? To wam powiem. Najlepszy jest wiatr, jak jest od przodu. Nie wieje w plecy. To wtedy większe odległości się pokonuje. A dziś jest wiatr idealny. I nie ma bocznych podmuchów. Troszkę spowolnimy. Bo tu jest mała krzyżówka. O, co to? I jedziemy dalej. O! Jak na początek to i tak nieźle. Teraz pojedziemy w inne miejsce. Odkręcimy przednie koło. Pojadę na jednym kole bez koła. A do tyłu też fajna sprawa jeździć. Wiecie, z emeryturą różnie może być. To zawsze będzie można dorobić jako pięćdziesięcio-sześćdziesięciolatek jeżdżący na rowerze tyłem lub na jednym kole, załóżmy pół kilometra czy kilometr. W razie czego taśma jest, jakby się coś urwało. Taśma robi też za poloplaster. Luzuję, żeby koło miało łatwo wylecieć. Żeby się tam nie zahaczyło coś. A tu jest źle. Ale to już pal licho. Może jakoś dojadę.
A, bo to już się rozleciało wszystko. Widełki się za bardzo roztegowały. Ale to się naprawi. O, już jest idealnie. Teraz tak. Teraz będzie siedzieć. Dobra, tylko tu mamy małą drogę trochę. Teraz trzeba tylko pamiętać, żeby nie poderwać koła. Widełek. Żeby przez kierownicę się przeleciało. Dobra. Nie walnij w koło. No to jedziemy. O, to to. No, bez koła to lepiej. Trochę lżej. Ale też musi być większa koncentracja. Bo się gorzej jest po prostu zatrzymać. Trzeba, trzeba być skupionym. Ale nieźle. Wiecie, z jazdą na jednym kole jest tak, że się nie zapomina. To samo z jazdą do tyłu. Teraz spróbuję wejść w zakręt na jednym kole. O, to to. O! Jest! Udało się! To jest życie. Tylko co to będzie, jak się ferie skończą i śnieg spadnie? Na sankach będziemy wtedy wariować. I pięknie. Kamerzysta, może ty byś mi się dał na swoim rowerze przejechać?
No pewnie, trzymaj.
A, to jakiś lepsiejszy trochę. Ciekawe, czy dam radę go na koło wyrwać. Zobaczymy. Tyle tych przerzutek. Ale ta może będzie dobra. O, trzeba zmienić. O, poszedł.
O, ładnie idzie. Teraz zmienimy trochę bieg. A teraz, żeby cofać tymi biegami w drugą stronę, to jak?
Yy, tu masz, jedna dźwignia tu, a druga tu.
A, widzicie. Poszedł. Kurde, ładnie idzie. Pięknie idzie. Nawet nie myślałem. To ja mam pomysł. Złożymy składaka i pojedziesz, i pojedziesz na składaku. A teraz pojedziemy po koło. Bo ono gdzieś tutaj zostało. Jak go ktoś nie wziął do tej pory. Kurde. Nie ma koła. A nie, tu jest. Kawał drogi, kurde, przejechałem. Teraz na tym rowerze pocudujemy. Jak jest w miarę fajnie? No to dobrze. To muszę ci dobrze złożyć tego składaka, żeby... <laughs> No dobrze rower złożę, żeby koło nie odleciało. Tu powinny być takie zabezpieczenia, żeby koła nie poderwało do góry, ale ja ich zdjąłem, bo tak to bym nie poderwał koła do góry. Dobrze będzie. No to próbujemy. Hopa! Poszedł! O, ale jaka prędkość. O, teraz jest ok. I rower wyczuty. Trochę majta. A, i tak ładnie. A tak to będzie gorzej, bo za mała prędkość. Taka technika. Głowa bliżej kierownicy. Może będzie lepsza. A, i do rowu. No, już chyba wiem. Siedzonko nie może się nic ruszać, bo wtedy traci się równowagę. Za mała prędkość. I siodełko się kręci, ale tak to i tak nieźle. Zobaczymy na większej prędkości.
Ach, kurde. O, ładnie, ładnie. A, kurde. I do rowu, cyk. No nic, mam nadzieję, że ten nieco inny rowerowy program wam się, kurde, spodoba. A póki co trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć! No, do tyłu też się da nim jeździć. Tylko słabo trochę, bo nie można usiąść na kierownicy. Bo jest licznik i jakieś lornetki. O, zwiększymy prędkość. Fajnie to wyglądało?
Fajnie, ale troszeczkę wcześniej możesz zacząć, bo widać było, jak podrywałeś.
No właśnie. A.